Kult rodziny Mansona. Jeśli Ci się spodoba, zostaw subskrypcję i komentarz. Charles Miles Manson urodził się 12 listopada 1934 roku w Cincinnati w stanie Ohio. Jako syn 16-letniej Kathleen Maddox, która posiadała burzliwą, przestępczą naturę i była alkoholiczką. Dorastając w takim otoczeniu nie dziw, że większość swojego wczesnego życia spędził w zakładach poprawczych. Został również skazany na 10 lat za fałszowanie czeków pod koniec lat 50. Charles Manson był charyzmatyczną postacią z trudną przeszłością, która przyciągała różnych zagubionych młodych ludzi, rozczarowanych społeczeństwem. Oczywiście był chory psychicznie i potrafił świetnie manipulować otoczeniem. Swoją Manson Family założył latem 1967 roku. Osiedlając się na ranczu Spahn w Kalifornii, Manson głosił doktrynę, która łączyła apokaliptyczne proroctwa z osobistymi żalami, czego kulminacją było coś, co nazywał Helter Skelter, oczekiwana wojna rasowa, którą według niego mógł wywołać. W przeciwieństwie do większości sekt, rodzina Mansonów nie opierała się głównie na religii, jednakże Charles Manson parał się satanizmem i scjentologią oraz wyznawał dziwaczne, quasi-religijne idee. Głosił, że nadchodzi wojna rasowa, rozpoczęta przez czarną społeczność i że będzie chronić rodzinę Mansona, zabierając ją na pustynię, aby przeczekała Armagedon. Podstawy tych teorii wysnuwał z dziwnych interpretacji, np. piosenek The Beatles. Rodzina prowadziła wspólny tryb życia. Zajmowali się zbieraniem śmieci oraz kradzieżą, byleby przeżyć. Ich działalność nasiliła się, gdy apokaliptyczna wizja Mansona nie zrealizowała się, co doprowadziło w końcu do serii strasznych zbrodni. Co istotne, Manson sam żadnej zbrodni nie popełnił. Wszystkiego dokonali jego zwolennicy za jego namową i z rozkazów. Na szczęście prawo amerykańskie dostrzega nierozerwalny związek między spiskiem w celu popełnienia morderstwa a działaniem sprawczym. To pozwoliło uznać Mansona za głównego winowajcę. Leslie Van Houten urodziła się 23 sierpnia 1949 roku w Los Angeles w Kalifornii. W przeciwieństwie do Mansona miała wygodne życie. Była cheerleaderką w szkole średniej, została również królową balu. Wszystko to nie zapowiadało jej uczestnictwa w tym wszystkim. Ale po co tak właściwie dołączyła do Mansona, mając takie dobre życie? Tak jak wielu innych młodych ludzi, pod koniec lat 60. szukała sensu i celu w życiu. Była rozczarowana społeczeństwem i ciągnęło ją do alternatywnego życia rodziny Mansona. Manipulacja, pozornie rodzinne ciepło, pogarda dla konwencjonalnego społeczeństwa w połączeniu z zakazanymi środkami doprowadziło do tego, że zdecydowała się do nich dołączyć. Ale to tylko jeden z naprawdę wielu przykładów. Rodzinę Mansona przypisuje się kilka morderstw, jednak zdecydowanie najgłośniejszym było morderstwo aktorki Sharon Tate, żony reżysera Romana Polańskiego. Uważał, że rozpoczęcie konfliktu jest obowiązkiem jego i jego rodziny. To jedna z teorii wyjaśniających motyw morderstw. Chodziło o to, aby ludzie uwierzyli, że morderstwa popełnili Afroamerykanie.
Sharon była w ósmym miesiącu ciąży. Przebywała właśnie w swoim domu wraz z czterema osobami: Jayem Sebringiem, Abigail Folger, Wojciechem Frykowskim oraz Stevenem Parentem. Późno w nocy do domu weszło na polecenie Mansona czterech członków rodziny. Mieli prosty rozkaz: całkowicie zniszczyć wszystkich w domu, tak makabrycznie jak to możliwe. Manson wierzył, że pomoże to rozpalić apokaliptyczną wojnę rasową. Pierwszy życie stracił wyjeżdżający z posesji Watson. Następnie intruzi zagnali ofiary w jedno miejsce i nastąpiła brutalna scena, w której dźgali i strzelali do ofiar. Wychodząc, jedna z nich napisała na ścianie słowo świnia, używając krwi Tate. To straszne morderstwo zapoczątkowało dwudniowy szał zabijania rodziny Mansona. 10 sierpnia 1969 roku, czyli jedną noc po morderstwie w rezydencji Sharon Tate, zachwycony spowodowanym chaosem Manson osobiście towarzyszył sześciu swoim wyznawcom w kolejnym ataku. Wśród nich była też wcześniej wspomniana Leslie Van Houten. Przywódca wybrał dom Leno i Rosemary LaBianca w Los Feliz w Los Angeles. Manson wraz z jednym z napastników weszli jako pierwsi. Obudzili śpiącą parę i związali ich. Następnie wyszli i Manson rozkazał Van Houten i Krenwinkel wejść do środka i dokonać masakry, tak by wyglądało to jak mrożąca krew w żyłach przepowiednia. Po wykonaniu rozkazu na żołądku Leno LaBianca wycięto słowo wojna, a używając krwi na ścianie napisali śmierć świniom i Helter Skelter. Początkowo policji nie udawało się połączyć dwóch miejsc zbrodni mimo podobieństwa. Przełom nastąpił dopiero pod koniec 1969 roku, kiedy to Susan Atkins została aresztowana pod zarzutami związanymi z kradzieżą aut, którą rodzina prowadziła, by się utrzymać. W więzieniu Atkins chwaliła się współosadzonym zbrodniami, których dokonali. Jednak jeden z nich doniósł o tym policji, co było pierwszym tropem łączącym rodzinę Mansona z morderstwami. Później już poszło szybko. Sprawdzono odciski, zeznania innego członka rodziny i odnaleziono broń, której użyto przy masakrach. W grudniu 1969 roku aresztowano Charlesa Mansona i kilku członków rodziny. Proces, który rozpoczął się w lipcu 1970 roku, był jednym z głośniejszych w historii Ameryki. Wszystkich ostatecznie skazano na karę śmierci, którą zmieniono na dożywocie po zniesieniu kary śmierci w Kalifornii w 1972 roku. Manson zmarł w 2017 roku. Van Houten po 53 latach wyszła na wolność w 2023 roku. Jeśli Ci się podobało, zostaw subskrypcję.